Wolność na uwięzi. Nic nie jest w stanie oprzeć się woli człowieka, który w dążeniu do celu jest w stanie zaryzykować własne istnienie. Benjamin Disraeli. Pieniądze więc są, a i miejsce do ich gromadzenia też. I te meble są takie piękne. A samochód? Spójrz na ten samochód, czyż nie fenomenalny? Jest nowy w leasingu. No i ciuchy. Popatrz, aktualna moda i wszystko markowe, rzecz jasna. Tak odczuwa się dzisiejszy plecak życia. A pod ich szalejącym gospodarstwem domowym ludzie pełzają wolniej i wolniej, aż w końcu zużyją całą swoją energię, stając się archiwistami we własnym muzeum życia. Zrób sobie kiedyś inwentaryzację. Ile razy nosiłeś tę koszulę w ostatnich dwunastu miesiącach? Jak często wziąłeś do ręki tę książkę? Jak często siedziałeś w ostatnich dwunastu miesiącach na tym krześle? Jak często włączyłeś tę oto lampę w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy? Kiedy ostatnio nosiłaś te buty? Kiedy używałaś ostatnio tego wazonu? Kiedy oglądałeś ostatnio te wszystkie zdjęcia? Kiedy byłeś ostatnio w piwnicy lub na strychu, przynosząc coś, co tam nazbierałeś i teraz potrzebujesz? Spójrz, co tam na tych regałach u ciebie w domu jest uzbierane. Twoje regały stały się witrynami z eksponatami, a ty stałeś się kuratorem, strażnikiem i odwiedzającym w jednym. Spacerujesz codziennie po tej wystawie, żyjąc w stałej perspektywie przeszłości. Każda koszula budzi wspomnienia, a ty, spoglądając w przeszłość, powiadasz: tak, chcę to mieć, przecież to moje życie. Nie wyrzucę swojego życia. Trzymamy się tego wszystkiego, ponieważ chcemy tym samym powstrzymać życie, co jest wielkim błędem. Wszystkie te rzeczy powstrzymują tak naprawdę nas i nasze życie, utrudniając nam pójście naprzód, wiążąc nas z przeszłością. Ja nie posiadam ani domu, ani żadnego mieszkania własnościowego, a mieszkam w kilku miejscach na świecie, tam, gdzie mi się aktualnie podoba. W sumie to ja nie mieszkam, tylko przebywam. Z tego wynika największa korzyść, że dom czy mieszkanie nie mogą posiadać mnie. A do tego w ogóle się nie opłaca. Nieruchomość to dziura w ziemi, która non-stop pochłania pieniądze. A co najgorsze, nie wiesz, jak wielka jest ta dziura i ile pieniędzy pochłonie, ponieważ nie wiesz, jakie remonty trzeba będzie wykonywać, nie wiesz, jakie podatki od gruntu będą w przyszłości, jaki podatek od nieruchomości będzie w przyszłości, jakim podatkiem katastralnym wyróżnieni będą prywatni właściciele nieruchomości Czy rząd lub Unia Europejska nie wykorzysta ustawowej możliwości odebrania ci nieruchomości na rzecz ratowania bankrutującego państwa? No i ostatecznie, jak będzie wyglądał rozwój rynku nieruchomości? Bo chyba wiesz, że polski rząd podpisał z Unią Europejską w dwa tysiące dwunastym roku pakt fiskalny, który zawiera między innymi opcję wywłaszczenia obywateli polskich z ich nieruchomości. Przeczytaj moją książkę Skazani na zyski, a będziesz wiedział, o czym mówię. Wolę zamieniać swoje środki płatnicze na prawdziwe pieniądze, tak jak robią to od zarania dziejów wszystkie centralne instytucje bankowe na świecie i jak robią to najzamożniejsi tego świata. W ten sposób nie tylko nie tracę przez inflację na wartości siły nabywczej, wręcz przeciwnie, zyskuję. Moje wartości wzrastają dzięki inflacji oraz niestabilnym rynkom finansowym, w ostateczności wykazując brak jakiejkolwiek innej możliwości. I jestem wolny finansowo, niezależny od walut, jakichkolwiek walut. Tego określenia też większość nie rozumie. Nie można osiągnąć wolności, będąc uzależnionym od systemu finansowo-monetarnego, a tym bardziej jako posiadacz nieruchomości, będąc cały czas szantażowany pieniędzmi w postaci podatków, czynszu i wszelkich kosztów dodatkowych, które są w dłuższej perspektywie nie do oszacowania. No ale o tym to tak jak powyżej wspomniałem w mojej poprzedniej publikacji. Jedni wolą swoje pieniądze zabetonować, a ja je wolę ozłocić. A mieszkać mogę tam, gdzie chcę. I to w wielu miejscach. Niekoniecznie uwiązując się w jednym miejscu, a tym bardziej wiążąc się poprzez zobowiązania finansowe. W ten sposób mam i pieniądze, i płynność, i elastyczność. I niespecjalnie rozumiem argument mówiący o konieczności posiadania korzeni. Gdyby Stwórca chciał, abym się nie przemieszczał i zapuścił korzenie, stworzyłby mnie jako roślinę. Nieruchomości są złodziejami wolności. Sztuczne powody i bzdurne argumenty wybito mi z głowy na uczelni, na której studiowałem kierunek nieruchomości. To jedyne i najistotniejsze, czego się tam nauczyłem i co zrozumiałem podczas studiów. Im mniejsze ego, tym łatwiejsze życie. Mimo że większość z tych, którym o tym mówię, mi nie wierzy, bo tego nie rozumie. Ale co się dziwić, gdy ma się beton w głowie. Albert Einstein stworzył następujące równanie. Ego równa się jeden dzielone przez wiedzę, czyli czym większe ego, tym mniejsza wiedza, a czym większa wiedza, tym mniejsze ego.
Nie potrzebuję niczego. I co więcej, nie chcę niczego. Sztuczny przymus wywoływania potrzeby posiadania rzeczy, których nie chcę, bo nie potrzebuję, jest dla mnie dużo, dużo gorszy, aniżeli obawa przed urojonym wywieraniem wrażenia u innych, bycia niesympatycznym. Dlatego wyłączam radio, gdy emitowane są reklamy i wiadomości. Dlatego nie oglądam telewizji i dlatego również nie chcę i nie oczekuję żadnych prezentów. Pomimo że ktoś wręczający prezent poczułby się mile dowartościowany, a podczas mojego braku ekscytacji na otrzymany prezent ewentualnie zniesmaczony. Sęk w tym, że ludzie nie chcą zrozumieć, że mój brak zainteresowania dotyczy jedynie prezentu, którego nie chcę, a nie wręczającego prezent. Wiem, że takie postępowanie jest niekonwencjonalne, ale wszystkie te rzeczy po prostu mnie nie interesują, ponieważ zawsze wiedziałem dokładnie, czego chcę, a to, czego chcę, sprawię sobie sam. Poza tym wręczający prezenty nie robią tego dla mnie. Nie tylko. Wręczając prezent, oczekujesz, że i ty w przyszłości, przy najbliższych okazjach, będziesz uwzględniony i obdarowany prezentem. Jakkolwiek by patrzeć, istnieje przecież zasada wzajemności, więc jeśli ktoś otrzymał od ciebie prezent, niech się odwzajemni, bo jak nie, to... A ja nie jestem i nie chcę być nikomu nic winien, a reakcje na nietrafione prezenty są mi drzazgą w oku. Nic dziwnego, że od dłuższego czasu młode pary organizujące wesela zaznaczają, że nie chcą żadnych prezentów, faworyzując prezenty gotówkowe. Choć prezenty gotówkowe nie mają żadnej fantazji, a przynajmniej te małe. I choć fiskus zabrał się i za tę formę przekazywania pieniędzy, w końcu trzeba się wykazać konsekwencją w okradaniu obywateli, to i tak młodzi wolą sprawić sobie sami to, czego naprawdę potrzebują, lub, spekulując, wykorzystać na zwrot kosztów wesela. Większość z nas odczuwa to już od dawna, że dobra konsumpcyjne nie są dobrami przynoszącymi automatycznie szczęście. Okrągłe dwa tysiące lat przed wprowadzeniem iPhone'a Pliniusz wypowiedział bardzo mądre słowa. Rzeczy, które posiadamy, utrzymują rzadko wartość, którą miały, gdy się tak bardzo o nie staraliśmy. Odpowiadając nie na pytanie, czy potrzebne nam te wszystkie nieistotne rzeczy, ustalamy ważną część postulatu o uwolnienie się z bycia własnym zakładnikiem. Wynagrodzenie za uwolnienie się następuje bezzwłocznie. Wolność, niefrasobliwość, prawdziwa mobilność. A cena, jaką trzeba zapłacić, jest o wiele niższa, niż nam się może wydawać, ponieważ radość, jaką odczuwamy posiadając te rzeczy, jest tak niewielka i krótkotrwała, że uwolnienie się od tych materialnych i mentalnych rzeczy jest zawsze opłacalnym interesem.
Materialne rzeczy nie obciążają nas fizycznie, ponieważ są, tylko rabują nam energię, którą potrzebujemy na to, aby je zauważać, o nich myśleć i nimi zarządzać, objąć za nie odpowiedzialność, dbać, porządkować i w ogóle je znaleźć, gdy sobie o nich przypomnimy lub gdy są nagle potrzebne. A do tego jeszcze te emocje, które towarzyszą tym codziennym relikwiom. Poprzez samo istnienie tych rzeczy, do których jesteś przywiązany, dopadają cię bezsensowne emocje, pomimo że obecnie są one naprawdę bez sensu, zmuszając cię do rozmyślania o tym, mimo że nie masz na to w ogóle ochoty. Mentalne kino. Do tego są jeszcze te kwestie niematerialne. To są te wszystkie działania, które od dawna czekają na ich załatwienie. Im dłużej z nimi zwlekasz, tym cięższy staje się ten wiszący ci na karku głaz. No i nie zapominając o oczekiwaniach, jakie masz wobec otoczenia, na których wyniki niemal w ogóle nie możesz wpłynąć. Do tego pasuje jedna z tajlandzkich historii o mnichu, który według tamtejszych zwyczajów chodził ulicami, żeby prosić o jedzenie, nierzadko u tych samych ludzi. I tak wracał codziennie ze swojej tury bardzo zadowolony, ponieważ jedna z dawczyń zawsze przygotowywała dla niego pysznego kurczaka. Pewnego dnia, gdy znowu był w mieście, nie zastał owej dawczyni ani jej przepysznie przyrządzonej porcji kurczaka. Dnia następnego i dzień później i w kolejnych dniach. Mnich zaczął się zastanawiać, gdzie może się podziewać ta dobra kobieta. Może jest chora albo umarła, a może postanowiła oddawać swoją porcję kurczaka innemu mnichowi. Był absolutnie sfiksowany, aby móc w końcu zjeść wspaniale przyrządzonego kurczaka. Zamartwiał się i dopuścił, żeby ten kurczak cały czas zaprzątał mu głowę i go nie opuszczał. Aż któregoś dnia, gdy jak co dzień podążał ulicami miasta, napotkał ową kobietę czekającą na niego ze swoim kurczakiem u bram wejściowych do swojego domu. I wtedy nagle mnich zrozumiał, jak bardzo ten kurczak go trzyma w uwięzi i jak dał się uzależnić od jego smaku, postanawiając, że nigdy więcej w swoim życiu go nie skosztuje. Z powodu tych wszystkich wyrostków umysłowych, związanych z nimi wtórnych emocji, wielu niedokończonych spraw, w głowach niektórych wygląda jak w mieszkaniu syllogomana. Psycholog Bluma Zeigarnik jako pierwsza opisała nazwany później jej imieniem fenomen mechanizmu zachowania ludzkiego, że niedokończone sprawy są znacznie efektywniej przypominane niż załatwiane.
Zajmujemy się nimi cały czas. Niedokończone sprawy nie dają nam ani chwili spokoju. W sumie ma to nawet sens. W ten sposób nie zapominamy załatwić ważnych rzeczy. Jednak może się to zmienić w dość duży problem, gdy masz tych niedokończonych spraw coraz więcej. To są najczęściej nieduże sprawy. Często termin u księgowej, zepsuty rower, zrobienie porządku w garażu, zrobić coś wspólnie z rodziną i tym podobne. Zeigarnik stwierdziła, że nasz umysł funkcjonuje jak wielka komoda. Jak coś zaczynamy i nie kończymy, szuflada zostaje otwarta. I tak potykamy się o tę otwartą szufladę za każdym razem. A im więcej otwartych szuflad, tym mniej możemy się skoncentrować na innej rzeczy. Zużywamy zbyt dużo energii. Osobiście jestem pełen podziwu, a raczej jestem zdumiony, jak długo niektórzy potrafią mieć pootwierane szuflady. Regularnie spotykam się z sytuacjami, gdy uczestnicy moich coachingów dostają do zrobienia w domu zadanie dotyczące jakiejś istotnej dla nich rzeczy. To potrafi trwać całymi tygodniami, a nawet miesiącami. A kiedy nawiązuję do tego tematu ponownie, słyszę od nich: oczywiście, że o tym myślę i pamiętam. Na razie jakoś się nie złożyło, żeby to zrobić. Nie, żeby mi to przeszkadzało. Zastanawiam się tylko, ile energii musi kosztować pozostawianie tylu otwartych szuflad i dlaczego oni wszyscy dobrowolnie rezygnują z możliwości pełnego zaangażowania się w to, co naprawdę ważne. Tę traconą energię należy odzyskać z powrotem, załatwiając wszystko do końca i od ręki. Jeśli nie natychmiast, to ustal stały i konkretny termin na zakończenie sprawy. Zrobić, termin, załatwione, zapomniane. Tu nigdzie nie ma miejsca na inną opcję, przesunięcia w czasie. Skreśl to, inaczej nigdy nie pozbędziesz się przyszłych działań, które już dziś cię obciążają. Wylecz się z tej powszechnej choroby zwanej przesuwaritis. Ten twój plecak z rzeczami, które mają wyznaczoną datę załatwienia na nigdy, jest już zbyt ciężki. Nie opłaca się go ze sobą dźwigać. On powoduje tylko obawy, denerwuje, wyciąga mnóstwo energii i zniewala, paraliżując twoje możliwości i zdolności do osiągania wielkich rzeczy dla dobra twojej przyszłości. Przyszłość to jest ten czas, w którym będziesz żałował rzeczy, których nie zrobiłeś.